Dzień dobry kochane, dziś opowiem Wam o tym, w jaki sposób stosować peeling kwasowy i czym się kierować przy jego wyborze. Peelingi kwasowe dzielimy na słabsze i mocniejsze. Do tych słabszych zaliczamy te 2-3% do 10%, a mocniejsze to są już o mocy od 20 do 40%. Jaką zasadą kierujemy się przy ich wyborze? Po pierwsze, najważniejsze, jeżeli zaczynasz przygodę z jakimikolwiek preparatami kwasowymi, zdecydowanie sięgaj po te delikatniejsze, czyli te o kilkuprocentowym stężeniu. W ten sposób zapobiegniesz podrażnieniom skóry, zobaczysz, jak Twoja skóra reaguje na takie preparaty. Jeżeli jesteś już wprawiona w preparatach kwasowych, bądź Twoja skóra jest skórą mieszaną, tłustą, łojotokową i silną taką w swojej strukturze, to wtedy możesz sięgnąć po taki peeling mocniejszy. Ale tak jak mówię, zawsze jest pierwsza podstawowa zasada. Jeżeli nigdy nie stosowałaś tego rodzaju preparatów, to kieruj się łagodnością. Delikatniejszy preparat będzie bezpieczniejszy. I właśnie teraz od tych delikatniejszych peelingów kwasowych zacznę. Tutaj możemy sobie wyróżnić kilka, już mamy w tej chwili naprawdę ogromne pole do popisu na rynku, ale takimi, które często dosyć polecam, to są peelingi z Bandi, naszej polskiej marki. I tutaj mamy peeling anti-acne, czyli peeling, który będzie działał fantastycznie w kierunku cer problematycznych, anti-dry, czyli peeling nawilżający, który w sobie zawiera kwas mlekowy i mocznik, więc będzie ukierunkowany dla skór suchych, wrażliwych, czy na przykład anti-róż. Tu są trzy rodzaje takich peelingów. Anti-róż to będzie z kolei peeling dla osób dotkniętych trądzikiem różowatym i dla cer naczyniowych. Taki podobny dość podział znajdziemy również też w kolejnej polskiej marce Floslek z serii Dermo Expert i tutaj znajdziecie peeling rozjaśniający, przeciwtrądzikowy czy dla skór dojrzałych. Jeżeli chodzi o konsystencję tych peelingów, to tak naprawdę one wszystkie są szalenie do siebie podobne, bo wszystkie te peelingi występują w szklanym opakowaniu z nakrętką z pipetką. Jak należy takie peelingi stosować i kiedy? Przede wszystkim najważniejsza to jest pora. Wybieramy, sięgamy po takie peelingi porą wieczorową. Dlaczego? Skóra wieczorem zdecydowanie jest mniej nastawiona na ochronę. W związku z tym ona lepiej będzie przyjmowała wszystkie składniki aktywne i będzie mniej skłonna do podrażnień. To jest szalenie ważne. Nie sięgaj po peelingi kwasowe rano, szczególnie gdy wychodzisz zaraz na zewnątrz, dlatego że ryzykujesz dużym podrażnieniem skóry. Taka skóra może zdecydowanie silniej aniżeli zazwyczaj zareagować na słońce, mróz, wiatr, czyli na czynniki atmosferyczne. Też będzie bardziej skłonna na podrażnienia, jeżeli chodzi o jakieś przemysłowe zanieczyszczenia, bądź po prostu kurz.
Dlatego zdecydowanie bardziej korzystna będzie pora właśnie ta wieczorna. Jak należy skórę przygotować na zapodanie przed naniesieniem takiego peelingu? Przede wszystkim bardzo dokładnie przeprowadzamy 3 kroki w oczyszczaniu. Czyli mamy tak, demakijaż za pomocą olejku lub mleczka, następnie żel myjący i na końcu tonik. Osuszamy dokładnie skórę, czyli to oczyszczanie absolutnie tu się w żadnym aspekcie nie zmienia. Ono zawsze musi być dokładnie przeprowadzone. Po zastosowanym toniku osuszamy skórę i na tak przygotowaną skórę możemy nanieść taki peeling kwasowy. Peeling kwasowy nanosimy w ilości kilku kropli. Co to oznacza w ilości kilku kropli? To nie ma być tak, że sobie wylejecie całą pipetkę na rękę i rozprowadzacie to na twarzy, tylko to naprawdę ma być kilka kropli, 4-5 kropli. Po jednej, dwóch kroplach maksymalnie na większe partie twarzy, czyli na policzki, po jednej na czoło, na nos i brodę. Oczywiście taki peeling możecie też zastosować na szyję i dekolt, do czego ogromnie zachęcam. I teraz rozprowadzamy delikatnie taki peeling po kropelce. Uwaga ogromna na oczy i słuchajcie, zaznaczam to bardzo, bardzo wyraźnie. Uważajcie, omijajcie okolice oka. Jeżeli tam dostanie się peeling kwasowy, to jest masakra, dlatego że momentalnie musicie takie oczy przemyć. Czym to może poskutkować? No niestety uszkodzeniem rogówki. Nie mówię, że trwałym, ale może to być takie rzeczywiście uszkodzenie rogówki i będzie mocno nieprzyjemnie. Więc jeżeli cokolwiek takiego Wam się zdarzy, to momentalnie przemywacie oczy bardzo dużą ilością letniej wody i najlepiej takie oczy jest zakroplić solą fizjologiczną, żeby złagodzić to podrażnienie. I teraz wróćmy do tego. Jeżeli nałożyłyśmy peeling, delikatnie wmasowujemy. Jak w ogóle jest najbezpieczniej właśnie, żeby ten peeling nie dostał Wam się do oczu? Nałóżcie sobie albo na opuszki palców, albo na wnętrze dłoni i delikatnie palcami rozprowadźcie. Nie róbcie tego bezpośrednio, nie nanoście takich kropelek pipetką, bo właśnie może być takie niebezpieczeństwo, że ten preparat Wam spłynie prosto do oka i wtedy naprawdę, jak wspominałam, już jest nieprzyjemnie. Także lepiej nałożyć na dłoń i delikatnie palcami przenieść. Czyli potraktujcie taki peeling kwasowy jak coś w rodzaju serum. Czyli jeżeli zastanawiacie się, gdzie go użyć, tak, to on zawsze będzie pod kremem. Czyli jeszcze raz powtórzę, mamy najpierw dokładne oczyszczenie twarzy, tonik, osuszenie twarzy, nakładamy kilka kropelek peelingu kwasowego, czekamy do wchłonięcia i nakładamy krem pielęgnacyjny. Ważna, bardzo, bardzo istotna sprawa. Nie stosujemy razem z peelingiem już żadnego preparatu, który będzie zawierał w sobie kwasy, retinol, witaminę B3 czy witaminę C.
Może dojść do interakcji substancji aktywnych, co w związku z tym wywoła na przykład reakcję alergiczną, silne podrażnienie, zaczerwienienie, opuchnięcie skóry, a w najgorszym przypadku nawet i mogłoby dojść do poparzenia. Co prawda w tak małych stężeniach, w przypadku właśnie tych peelingów kwasowych o niskim stężeniu jest małe prawdopodobieństwo, ale jednak warto takiego ryzyka uniknąć. Także pamiętajcie, po nałożeniu peelingu nakładamy krem, który nie zawiera wymienionych przeze mnie substancji drażniących. I to jest komplet, tak? Czyli tutaj nie ma wielkiej filozofii. Peeling zastępuje nam tego dnia jakby serum, jeżeli oczywiście takie serum stosujesz, nakładasz krem pielęgnacyjny i zostawiasz na noc. Przejdźmy teraz do peelingów o wyższym stężeniu, które mają już stężenie od 20, a nawet i do 40%. Tutaj mogę wyróżnić peeling, który jest szalenie popularny, no to już taki bardzo znany, krwawy peeling marki The Ordinary i tam mamy stężenie aż 32%, bądź na przykład peelingi Dr. Norel Wilsz. Tam mamy w zależności też od rodzaju od 30 do 40% stężenia różnorakich kwasów. I tutaj posłuchajcie bardzo uważnie, jak taki peeling należy zastosować, bo można sobie przy tym zrobić naprawdę ogromną krzywdę. Jeszcze raz powtórzę, że po takie peelingi zachęcam, aby sięgały osoby, które już mają naprawdę wprawę w tego rodzaju kosmetykach i znają reakcję swojej skóry. Zaczynamy oczywiście od tego, jaką porę wybrać. Niezmiennie do peelingu kwasowego silnie stężonego wybieramy wieczór. Zdecydowanie niebezpiecznie stosować tego rodzaju peelingi rano, bo znowu powtórzę, może wystąpić podrażnienie na czynniki atmosferyczne i czynniki zewnętrzne w postaci kurzu czy spalin. Myjemy dokładnie buzię, czyli oczyszczamy ją znowu w trzech krokach za pomocą oleju lub mleczka, żelu myjącego i na końcu toniku. Osuszamy skórę i to jest nasz podkład. Mamy wtedy tę skórę przygotowaną na nadejście takiego peelingu kwasowego. Peeling kwasowy o silnym stężeniu absolutnie wymaga zmycia. To nie jest peeling, który zostawiacie na całą noc i to absolutnie sobie zapamiętajcie. Co bardzo ważne, w tym wypadku stosujcie się do wytycznych na opakowaniu, czyli do wytycznych producenta. Jeżeli jest napisane, że peeling może maksymalnie być 8 minut, to jest 8 minut, słuchajcie. Tu nie ma żartów, naprawdę. I ja do takiej samej zasady stosuję się podczas zabiegów w gabinecie. Jeżeli mam napisane, że dany preparat może być maksymalnie do 5 minut na skórze, to słuchajcie, ja sobie nastawiam stoper i Wy również to zróbcie. Najbezpieczniej będzie, nastawcie sobie stoper w komórce i włączycie go w momencie, gdy ten kwas będzie nałożony na skórę. Naprawdę, słuchajcie, to znacznie zwiększy Wasze bezpieczeństwo w stosowaniu tego preparatu. To do rzeczy.
Na osuszoną skórę nakładamy kilka kropli preparatu, tak podobnie jak w przypadku tego właśnie peelingu o niskim stężeniu. I tutaj zdecydowanie, broń Boże, słuchajcie, nie nakładajcie kropli bezpośrednio na twarz, bo to się może bardzo źle skończyć i może się naprawdę skończyć silnym podrażnieniem rogówki lub nawet jej tutaj poparzeniem. Może dojść w rezultacie do zapalenia spojówek i będzie mocno nieprzyjemnie. W związku z tym absolutnie tego rodzaju preparat albo sobie nakładacie do miseczki, albo do wnętrza dłoni. Przy tak silnym stężonym peelingu zdecydowanie polecam rękawiczki jednorazowe, bo możecie mieć później podrażnione opuszki palców. W związku z tym nakładamy najlepiej w rękawiczce opuszkami palców delikatnie po jednej kropli na każdą partię twarzy. Tak jak w przypadku peelingu o niskim stężeniu, możecie również peeling taki wysoce stężony nałożyć na szyję i dekolt, ale tutaj uwaga. Taki peeling proponuję na szyi i dekolcie przetrzymać nieco krócej, czyli skracacie sobie o minutę, dwie, dlatego że tutaj skóra jest znacznie bardziej skłonna do podrażnień. Więc lepiej zrobić tak, że najpierw sobie nałożycie na twarz, zmyjecie i dopiero później na szyję i dekolt, bo możecie nie zdążyć tego po prostu zrobić w takim odpowiednim czasie. Po nałożeniu peelingu nastawiacie sobie stoper i z zegarkiem w ręku dosłownie patrzycie na reakcję Waszej skóry. Za pierwszym razem zawsze zachęcam, aby pozostawić minimalną ilość czasu. Maksymalna ilość czasu nie zwiększy Wam efektywności działania, jeżeli nie znacie reakcji swojej skóry, bo jeżeli dojdzie do podrażnienia, to wierzcie mi, że wcale nie będzie intensywniejsze działanie preparatu, tylko tak naprawdę skóra będzie się bardzo złuszczała, będzie podrażniona i w rezultacie ten preparat pójdzie w niepamięć, odstawicie go i nie będziecie chciały dalej stosować. Także za pierwszym razem sięgamy, nie sięgamy, tylko przepraszam, pozostawiamy preparat na minimalną ilość czasu. Czyli na przykład, jeżeli jest tam od 3-4 minut, to zostawiamy te 3-4 minuty. I następnie bardzo dokładnie zmywamy wodą. Ale w jaki sposób? Tutaj zachęcam nie podstawiać twarzy pod kran, bo to jest mocno niebezpieczne. Jeżeli ten kwas zmyje, nie kwas, tylko peeling kwasowy, jeżeli Wam spłynie razem z wodą i dostanie się do oczu, no to znowu jest to ryzyko podrażnienia. Czyli bierzemy najlepiej, słuchajcie, albo waciki, albo na przykład jeżeli macie jakąś jednorazową taką fizelinkę do mycia twarzy, jakąś delikatną taką ściereczkę też do mycia, to jak najbardziej tak. Moczymy w letniej wodzie i dokładnie przemywamy, ale żeby ta woda Wam z tej ściereczki czy z tych wacików nie ściekała, przemywamy bardzo dokładnie na boki twarzy i do dołu, omijając oczywiście okolice oczu. Polecam, aby taką skórę przemyć dwu, a nawet trzykrotnie, żebyście miały pewność, że ten kwas jest zmyty. Następnie bardzo dokładnie po zmyciu osuszamy skórę I co dalej? Nakładamy, uwaga, preparat pielęgnacyjny bez dodatkowych już innych składników, podobnie jak w przypadku peelingu kwasowego o niskim stężeniu. Mam tutaj na myśli retinol, innego rodzaju kwasy, witamina B3 czy witamina C. Absolutnie tego nie róbcie, bo tutaj znowu może dojść do interakcji substancji aktywnych, silnego podrażnienia, a w tym wypadku jest duże również ryzyko nawet i poparzenia skóry. Czyli po zastosowaniu peelingu, po zmyciu twarzy wodą stosujemy preparat pielęgnacyjny delikatny. Możemy tutaj jeszcze przed położeniem kremu zastosować tonik. Nie jest to tak bardzo konieczne, dlatego że tutaj tak naprawdę woda nam równoważy w tym momencie po zastosowaniu tak silnego peelingu kwasowego, równoważy nam to pH skóry. Natomiast jeżeli widzicie, że ta buzia jest dosyć podrażniona, zaczerwieniona po peelingu kwasowym, możecie wtedy jeszcze zastosować tonik i znowu jest ta sama zasada. Zawsze po toniku osuszamy skórę. Czyli jeżeli stosujecie tonik po zmyciu peelingu kwasowego, to osuszamy po toniku skórę i dopiero wtedy nakładamy delikatny krem. I tak to właśnie powinno wyglądać. Jeszcze raz zaznaczę, jeżeli pierwszy raz w ogóle sięgacie po peeling kwasowy, sięgnijcie po małe stężenia. Zwróćcie uwagę, im bardziej wrażliwa skóra, tym mniejsze stężenie powinno być. Im bardziej skłonna do podrażnień, tym krócej trzymamy taki preparat. I jeszcze ostatnia rzecz zaznaczę, absolutnie stosujemy się do wymogów producenta i nigdy, nigdy nie przedłużamy trwania kosmetyku na skórze, bo jest to mocno niebezpieczne. Mam nadzieję, że rozwiałam Twoje wątpliwości i że teraz już będzie to dużo łatwiejsze, jeżeli chodzi o peelingi kwasowe, bo są to cudowne, wspaniałe kosmetyki, ale wymagają dużej uwagi, dużej takiej dokładności i wtedy rzeczywiście możemy się cieszyć wspaniałymi efektami. Jeżeli podobał Ci się ten filmik, jak zawsze pozostaw kciuk w górę. Czekam na Wasze propozycje tematów kolejnych filmików. I cóż, do zobaczenia.